Cześć, z tej strony Mateusz, zapraszam na kolejny odcinek na Chłopski Rozum T V. Bohaterem dzisiejszego odcinka, tutaj e, odcinka na łonie natury, bo przenieśliśmy się już z kuchni e, na działeczkę, jest, e, jest leczo. Jest leczo, jest gulasz. E, ciężko to nazwać, po prostu rodzaj potrawki z tego, co akurat zostało w lodówce, co należałoby już zdecydowanie przerobić. E, będzie pysznie, będzie bardzo aromatycznie, będzie cudownie. Pogoda jest, no delikatnie mówiąc, słaba, ale, ale nie ma sensu się tym przejmować, gdy można takie pyszne rzeczy zjeść. To ten gulasz, już tak to nazywajmy, zjemy, on będzie w wersji wegetariańskiej, on będzie z tofu, natomiast my oczywiście zrobimy go z dodatkiem mięsnym, którym będą fajne, takie pomysłowo zrobione koziołki, koziołki z kiełbasy, zobaczycie jak to się robi, a do tego, a do tego podpłomyki również upieczone na grillu. A więc nie przedłużam, zapraszam. Dzisiejszy odcinek jest robiony na dosyć dużym spontanie, ale już Wam tłumaczę, co tutaj przed nami jest. W kolejności dodawania składników na masełku podsmażymy cebulę i czosnek posiekane dosyć niedbale. Do tego dodamy posiekaną w pół plasterki cukinię, paprykę czerwoną, pomidory dwa mi zostały, trzeba je zużyć, już są takie, że już trzeba je zużyć, ale uzupełnimy to jeszcze puszką, żeby było trochę więcej płynu. Z przypraw klasycznie jest bazylia, jest pieprz, jest sól, jest z dodatków nietypowych jest cynamon mielony, jest kminek, jest też imbir, akurat ja mam mielony, ale możecie użyć świeżego. Dodatkowo liść laurowy, papryka czerwona, wszystko będzie można też delikatnie podkreślić sosem sojowym oraz łyżka miodu. Dodatkowo widzicie już gotową miskę z przygotowanymi składnikami na nasze podpłomyki. I tak, jest tutaj trzysta gramów mąki. Trochę wyjdzie tych podpłomyków, zobaczymy. Wszystko zależy od grubości i od rozmiaru, jak w życiu. Do tego jedna łyżeczka proszku do pieczenia, jedna łyżeczka soli oraz jedna łyżka no, ziół prowansalskich albo bazylii, co już tam lubicie, to dodajcie. Do tego dwieście mililitrów wody, ale będę ją dodawał porcjami, tak żeby ciasto miało taką konsystencję, no dosyć zwartą, ale nie kleistą, tak żeby, tak żeby nie było za mokre. Zacznę od tego, że oczywiście pokroję wszystkie składniki, ale nie będę Was katował tym jakże ciekawym procederem, tylko kilka migawek i jedziemy na grilla.
No i mamy to gotowe. W międzyczasie wjechało piweczko, więc jako ważny element każdego przecież grillowania. Żeliwny garniec jest już porządnie rozgrzany. Pamiętajcie, że takie żeliwne rzeczy muszą się od zimnego grzać, także, e, także powoli, tak żeby przypadkiem żeliwo nie pękło. No i jedziemy, nie ma co zwlekać. E, w środku ląduje łyżka masła. Ono się bardzo szybko rozpuści w takich mega gorących warunkach i na masło zaraz ląduje cebula i czosnek. Aby czosnek przypadkiem nie zgorzkniał, smażymy to wszystko dosłownie minutę i od razu dodajemy resztę twardych warzyw. Bardzo dokładnie mieszamy i teraz e, przez pięć minut smażymy bez dodawania płynów, cały czas mieszając. pięć minut minęło, warzywa nam już e, przemiękły, teraz e, pora dodać pomidory. Najpierw te w całości, później te w puszce. Nie zapomnijcie ich troszeczkę rozbić albo po prostu kupcie krojone. Wszystko się już fajnie połączyło, tutaj się już wytworzył taki płyn, taki płyn, który teraz się będzie powolutku redukował, ale teraz pora na przyprawienie i tak zaczynamy od, od porządnej łychy miodu. Teraz jeszcze podkręcimy smak łyżką musztardy diżońskiej. Dosyć pikantna, dlatego tylko łyżka. Mój żoners tak pikantne umiarkowanie lubi, dlatego nie będę przesadzał. Dodałem też już liście laurowe, które będą aromatyzować dodatkowo cały ten gulasz. No i teraz reszta przypraw. Łyżka czerwonej papryki, takie pół łyżeczki cynamonu, taka solidna szczypta kminku, łyżka bazylii i pół łyżeczki mielonego imbiru. Pora dodać jeszcze pół łyżeczki pieprzu, chyba że lubicie więcej. No i na końcu sól. Ja przynajmniej na początku zastąpię ją, e, zastąpię ją sosem sojowym, bo bardzo go lubię. Także wlewam, e, wlewam go troszeczkę, tak z cztery pięć łyżek to na pewno. E, no i teraz pora na ostatnie mieszanie i zostawiamy, aby nam się to redukowało. E, od czasu do czasu można przemieszać, ale jeżeli macie przyzwoity garnek, to pewnie nawet nie będzie trzeba. Nasz gulasz sobie odparowuje, a my zajmijmy się mm, tymi koziołkami, o których wspominałem na początku. I tak, kiełbasy taką, jaką lubimy, najbardziej kroimy na takie fragmenty po pięć siedem centymetrów.
No i teraz najważniejszy ruch, jaki trzeba wykonać. To spróbuję bliżej zrobić, żeby było na pewno dobrze widać. O, to jest taki, że nacinamy, są dwie szkoły, albo tylko w ten sposób, tak do połowy, albo na krzyż. Ja zrobię na krzyż, żeby było jeszcze bardziej powyginane, jak się uda. O, i tak samo nacinamy z drugiej strony, tylko tak, żeby te rozcięcia się nie zetknęły ze sobą, żeby nadal to był jeden kawałek. O, i tak przygotowanego koziołka wrzucamy na grilla. No i mamy to, nasze koziołki się już grillują, nie zapominajmy o sprawdzaniu co jakiś czas i, e, i obracaniu. Pora nam jeszcze ogarnąć temat naszych podpłomyków. Mega prosta rzecz. Mąka, woda, sól, trochę proszku do pieczenia, e, przyprawy takie jak lubimy. Można dodać też oleju do ciasta. Ja akurat tego nie zrobiłem, dlatego że e, olejem będę smarował płytę, mm, na której będę je smażył. E, No, oczywiście w domowej wersji na patelni wychodzą równie dobrze. E, A więc do dzieła. E, Tutaj mam taki, wziąłem taki kawałek ciasta, no naprawdę nie trzeba tego ani ważyć, ani sprawdzać, ani mierzyć. Po prostu taki kawałek ciasta, który można wałkiem potraktować, byle dobrze z mąką był z dwóch stron oprószony, co by się do rąk nie kleił. I, i po prostu nawet tak jak ja tutaj nie mam wałka, rękoma, piąstkami, tak jak umiemy, rozbijamy go na dość cienki placuszek, taki dwu trzy milimetrowy, o wielkości dłoni, takim już się wygodnie je. Tak jak powiedziałem, smaruję go lekko olejem, oczywiście nie za każdym razem, ale co parę placuszków warto sprawdzić, czy nie zaczynają się przyklejać. Olej w moment będzie wrzący. O, już jest w punkcie pary. I wrzucamy. Ledwo zdążyłem wrzucić drugi podpłomyk na płytę, a pierwszy już nadaje się do przewrócenia. No i tak to wygląda. E, mamy podpłomyki, e, mamy kiełbaskę, wszystko jest już prawie, prawie gotowe. Zobaczcie, jak nasze koziołki się powykręcały. Gulasz osiągnął już idealną konsystencję. O tak. Teraz tylko dodajemy do niego wędzone tofu, albo nie wędzone, jak wolicie. Mieszamy tak, żeby moment się podgrzało właściwie tylko i gotowe. Kochani, wszystko gotowe, lecimy jeść, nie ma na co czekać. Mamy przed sobą gulasz wegański, całkowicie wegański gulasz z tofu, z całkowicie niewegańską em, kiełbasą, a właściwie kiełbasianymi koziołkami, e, bardzo fikuśnie powyginanymi, które razem będą cudownie do siebie pasować. Do tego przepyszne podpłomyki, podpieczone wszystko na grillu, wszystko zrobione na grillu, w końcu działeczka, przyroda, no czego chcieć więcej, a no tak, dobrego piwka. Polecam zrobić samemu, tak jak ja. Może kiedyś wam o tym opowiem. A tymczasem subskrybujcie koniecznie mój kanał.
E, no oczywiście odwiedźcie bloga, bo tam dokładny przepis oraz zdjęcia. No i cóż, do zobaczenia kolejnym razem. Tak na chłopski rozum.